Są seriale, w których samochody często odgrywały bardzo ważną rolę, a wiele z nich zyskało wręcz status kultowych. Dlatego dzisiaj zapraszam Was na małą wycieczkę w przeszłość i przedstawię Wam naszą w pełni subiektywną listę samochodów, które na stałe wpisały się w historię motoryzacji ze względu na ich udział w wyjątkowych serialach. Zanim jednak przejdziemy do pierwszego bohatera, to tradycyjnie już przypominam Wam o zasubskrybowaniu tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, a na pewno nie przegapicie kolejnych filmów na naszym kanale. Jeśli jesteście już gotowi, to zapinam pasy i jedziemy. Zaczynamy od bardzo mocnego akcentu. Kultowy nie tylko w naszym kraju serial Drużyna A opowiadał losy czterech weteranów wojny wietnamskiej. Niesłusznie oskarżeni i ścigani przez FBI pracowali jako najemnicy podejmujący się karkołomnych misji. Ogromną sławę bardzo szybko zyskała ciemna furgonetka GMC Vandura z charakterystycznym czerwonym paskiem na karoserii, szaro-metaliczną górną częścią nadwozia i spoilerem na dachu. Auto stało się ikoną popkultury i zostało też użyte w filmie z 2010 roku. Pierwszy egzemplarz ciężarówki GMC miał czerwone logo firmy na osłonie chłodnicy oraz tylnych drzwiach. Na początku drugiego sezonu loga jednak zostały zaciemnione, ale GMC nadal dostarczało na plan samochody. Firma była też wymieniana w napisach końcowych każdego odcinka. W serialu nie brakowało jednak błędów. Na niektórych scenach widzimy wersję wozu z szyberdachem, by chwilę później na ekranie pojawił się model bez niego. I to w tej samej scenie akcji. Europa miała Multiple, Stany Zjednoczone Azteka. Samochód, który bił się o główne nagrody w kategoriach na najbrzydsze auto na świecie, stał się prawie gwoździem do trumny marki. Samochód dla indywidualistów albo osób, które zupełnie nie przywiązują uwagi do wyglądu swojego środka lokomocji. Walter White należy chyba do tej drugiej grupy. Nie interesuje go pęknięta szyba oraz brak jednej aluminiowej felgi. Przyglądając się bliżej autu, można dojść do wniosku, że Aztek nie jest idealnym samochodem dla osoby działającej poza prawem. Ani nie pozwala się wtopić w tłum, nie jest popularny tak jak Toyota Camry, ani nie zapewnia porażającej dynamiki. White'owi było naprawdę wszystko jedno. Breaking Bad to jeden z najlepszych seriali ostatnich lat, a jego popularność sprawiła, że Aztek też zyskał drugą młodość. Po zakończeniu emisji serialu, zwłaszcza w USA, spora grupa fanów, zwłaszcza tych młodszych, zapragnęła mieć Pontiaca Azteka, co zaowocowało boomem na egzemplarze z drugiej ręki. Skoro już przy Pontiacu jesteśmy, należy wspomnieć o drugim modelu, który w Polsce w latach 90. przyprawiał o szybsze bicie serca. Knight Rider, czyli po naszemu Nieustraszony, to serial, który miał dwóch bohaterów, Davida Hasselhoffa i K.I.T.T.a. Ten pierwszy to bożyszcz milionów telemaniaków, choć dziś jego kariera nie jest zbytnio ciekawa pod kątem twórczym. K.I.T.T z kolei to niezniszczalny, mówiący i myślący samochód do zadań specjalnych, a dokładnie przerobiony na potrzeby filmu Pontiac Trans Am z 1982 roku. Była to zresztą świetna reklama dla firmy General Motors, która dostarczyła na plan zdjęciowy 14 specjalnie przygotowanych egzemplarzy auta. Co ciekawe, poszczególne modele różniły się od siebie w zależności od tego, w jakich scenach były wykorzystywane. W części pojazdów zamontowano specjalną kierownicę oraz masę bajerów na desce rozdzielczej. Tu kręcono sceny z wnętrza auta. Inne oferowały znacznie lepszy silnik i hamulce do akcji kaskaderskich, a jeszcze inne musiały pogodzić się z montażem całej masy kamer na karoserii do scen plenerowych. W czwartym sezonie pojawiła się także wersja Kita bez dachu. Pamiętny był też tryb pościgowy zwany Super Pursuit Mode, pozwalający rozpędzić się Kitowi do blisko 500 km na godzinę. Towarzyszyła temu efektowna transformacja auta, używano do tego miniaturowych modeli Pontiaca. Warto wspomnieć, że General Motors zgodziło się na udostępnienie aut do serialu pod warunkiem, że po zakończeniu zdjęć wszystkie egzemplarze Kita zostaną zniszczone. Są legendy, które mówią jednak o tym, że jednej sztuce się upiekło. Tego samochodu nie mogło zabraknąć w naszym dzisiejszym zestawieniu. Miami Vice, choć w Polsce bardziej znany jako Policjanci z Miami, to historia dwóch policjantów, Jamesa Sonny'ego Crocketta, Ricardo Rico Tubbsa, którzy na co dzień walczyli z przestępczością narkotykową w Miami, a przy tym towarzyszą im kultowe Ferrari Testarossa, choć nie od początku. W pierwszych dwóch sezonach bohaterowie przemieszczali się Ferrari Daytoną, ale nie oryginalnym. Była to replika zbudowana na bazie Chevroleta Corvetty. Skąd zatem wzięła się Testarossa? Jest kilka wersji zdarzeń, ale przytoczę Wam tę najbardziej ciekawą. Podobno sam Enzo Ferrari był pod ogromnym wrażeniem serialu, ale gdy dowiedział się, że Daytona występująca na ekranie to replika, wpadł w złość i nakazał firmie wytoczenie pozwu. O tym, że Ferrari od zawsze jest mocno wrażliwe, mówiliśmy Wam w odcinku, do którego w kartach tutaj macie link. Ferrari zaproponowało twórcom, że w zamian za zniszczenie wszystkich podróbek przekaże na potrzeby serialu dwa swoje auta, właśnie Testarossę. Obie zostały pomalowane na biało, aby łatwiej było je filmować przy słabym świetle. Czy się opłaciło? Chyba lepszej reklamy Ferrari nie mogło sobie wyobrazić. Na koniec dorzucę Wam polski akcent. Kto z Was pamięta kultowego Fiata 125p w żółtym kolorze z silnikiem 1500? Auto pojawiło się w serialu Zmiennicy w reżyserii Stanisława Barei, który rozgrywał się w PRL-owskiej rzeczywistości. Jego bohaterem jest właśnie ta taryfa o numerach bocznych 1313, kursująca po Warszawie i okolicach. W pierwszym odcinku pojawia się też niebieski Fiat 125p z 1977 roku, który jest już u kresu życia i zostaje przeznaczony na licytację. Potem jego miejsce zajmuje wspomniana na początku żółta wersja tego modelu. Dzisiaj praktycznie każda, nawet najmniejsza informacja związana z serialowymi rekwizytami jest dla fanów zmienników niezwykle cenna. Ostatnimi czasy świat fanów polskiej motoryzacji obiegła wieść o jednym Fiacie 125p z końca lat 70., który w owej produkcji odegrał rolę samochodu drugoplanowego. Co ciekawe, informacje na temat dalszej historii żółtej taksówki głównych bohaterów są niezwykle różne. Jedni twierdzą, że tuż po zakończeniu zdjęć do serialu wóz trafił na złomowisko. Bardziej wiarygodniejszą historią jest ta, że Fiat trafił następnie w ręce jednego z kolekcjonerów z okolic Gniezna. Samochód miał być już nieco zmęczony swoim życiem, które jeszcze przed powstaniem Zmienników Miało polegać na byciu normalną taryfą. Niepodważalną teorią jest jednak ta, iż do dnia dzisiejszego powstała niezliczona ilość replik WPT 1313 w żółtym malowaniu, z czego niektóre z nich pojawiły się już na naszych drogach ponad 20 lat temu. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten nieco retrospekcyjny odcinek i ci nieco starsi widzowie przypomnieli sobie kultowe seriale sprzed lat, a młodsi skurzą się, jeśli ich nie widzieli, może sprawdzić teraz. Oczywiście lista ta mogłaby być jeszcze długa, dlatego jeśli wbijecie pod tym filmem, lećmy grubo, 1000 łapek w górę, to zrobimy dla Was drugą część tej listy. A tymczasem pamiętajcie też koniecznie o zasubskrybowaniu naszego kanału oraz kliknięciu w dzwoneczek. Możecie też wrzucać w komentarze pod filmem Wasze propozycje modeli, które powinny trafić w kolejnej części tego filmu. Sprawdźcie też inne nasze filmy na kanale, do których odnośniki widzicie właśnie tutaj i tutaj, a my widzimy się już w kolejną środę o 18:00. Cześć!